W nocy pochmurno z przelotnymi opadami deszczu ze śniegiem, temperatura minimalna od 2 do 5 stopni. W dzień zachmurzenie duże z przejaśnieniami, miejscami przelotne opady deszczu, temperatura maksymalna od 3 do 5 stopni. Wiatr umiarkowany, okresami dość silny, w porywach do 60 km na godzinę, północno-zachodni. Teraz w Kielcach 7 stopni, ciśnienie wynosi 982 hektopaskale.
Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Boże Narodzenie 2022 z Radiem Kielce.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Właśnie ich gościł w tym podcaście będzie.
I dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta.